Ten człowiek, który śpi, to król Saul. Jest zmęczony. Cały dzień szukał Dawida. Saul nienawidzi Dawida, bo wie, że tamten zostanie królem. Chce go zabić, chociaż to Bóg wybrał Dawida na nowego króla. Saul nie liczy się jednak z wolą Boga i za wszelką cenę nadal chce pozostać królem. Tej nocy król Saul śpi twardo. Nie słyszy, że do jego namiotu weszło dwóch mężczyzn. Jeden z nich to Dawid, a drugi jest przyjacielem Dawida. Przed chwilą przyjaciel schwycił włócznię Saula, chce nią zabić śpiącego króla, lecz Dawid nie pozwala na to, bo wie, że Bogu takie postępowanie nie spodoba się. Dawid jest dobry i posłuszny Bogu. Który z mężczyzn to król Saul? Co Saul zamierza uczynić? Który ze stojących to Dawid? Co on robi? Do zobaczenia w kolejnej Biblii dla najmłodszych.